Kolano, dzisiaj sobie robimy kolejną wojnę na skiny ten, ale z drugim kolegą w Brawl Stars znowu. Dawaj, włączaj to.
Dobra, też włączam.
Dawaj, dawaj. I będziemy zaczynać.
Dobra.
Panowie, tylko róbcie to szybciej, nie?
I drugi kolega też ma mocne skiny.
Dobra, cicho, cicho MK.
Też ma mocne skiny.
Ale halo, czemu
No.
Cicho MK.
tyle? Ale halo, panowie!
No, cicho MK.
Panowie, co to jest?
Dobra. Słuchajcie tego MK.
Dobra. Przejdźmy sobie do szelki.
Dobra. Szelki.
O, fajnie.
Ja mam szelkę zwykłą.
Ale że zwykłej nie liczymy. Czyli masz trzy skiny.
O tą No mam tą czarną szelkę.
Ja też mam trzy.
Szelkę PSG. I tą...
I Squad Buster.
No i Squad Buster.
Ja mam klasyczną, ona była za 2020 rok. Kto ma tą szelkę, daje łapkę. Nita, Nita, Nita.
Nita. To ja mam...
O kurde, trzyma.
Ja mam Nitę Pandę, Nitę Koalę, Nitę
Pandę. Wielorybią.
Różową nitę.
Wielorybią. Ja mam pandę i gumisiową. Kurde. Ej, ale ta gumisiowa chyba jest karnetu, bo pokazywała, że jest karnetu.
Wchodzimy do Colta.
Colt, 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 Colt.
Ja mam klasycznego Colta.
Nie, to jest Rockman, Banita i Mroczny Anioł.
A.
Nie mów, jakie ma skiny, bo to będzie bez sensu.
Nie, nie.
To będzie przedłużało tylko. Ty nie umiesz czytać. <laughs> Dobra, ja też mam trzy.
Ja pier...
Przejdźmy sobie do Bula.
Bulbida. Bulbida.
Co, nie masz? Ja mam dwa.
Jak on człowiek każdy ma ten.
Do Broka.
Broczek?
No. O, już ma.
To ja mam Broka, starego Broka.
Prosto od fryzjera, Plażowicza
No i ej, jak to ma?
i Boomboxa. Nie mów, jakie ma skiny, bo to będzie przedłużało tylko. Ja mam prosto od fryzjera, Boomboxa i ryżowy super strażnik.
Teraz do El Primo!
El Primo. Dwa.
Mam strasznego El Primo.
El Rudo.
Strasznego.
Ej, El Majordomo masz?
No.
O kurde.
I tego mam.
Skąd masz El Majordomo?
Nie pamiętam już.
Ty z karnetu chyba.
Nie, on go teraz, on go zrobił w
Aha. Barley. Barley. Zazdroszczę ci tylko El Majordomo. Barley.
Barley. Bida w kraju, kurde, bida kurwa w kraju.
Nie, masz jeden. Ja mam trzy. Daj, po.
To Poco?
No poko.
Poco bida.
Ja jeden. Rosa. Bida. Rosa.
Rosa. Bida.
Jessie.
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 Będziesz mój, kogo masz tam?
Tylko plasową Jessie.
Ja mam laleczkę.
Bida, kurwa.
Ziomek, ziomek, Chwilę.
Bida w kraju.
Dawaj, dawaj, dawaj. Chodzimy do Dynamike'a.
I pano, i proszę.
Tika, Tika, ja nie mam dajna. Bida.
I chłopaki, tu MK mówi, wbijajcie na kanał jeszcze.
Bida w chuja.
Wbijajcie.
Nie, do niego nie wbijajcie. Bananowy jogurt lepszy.
Ty nawet kanału nie masz.
Co ty jęczysz? Nie, on ma ze mną, on ma ze mną.
No właśnie.
Dobra, ośmiobit tylko to.
Dynamike. A Tik?
Ej, ja też tego mam, ja też tego mam.
Tik mam 4.
Dobra.
No.
8 bit.
Teraz przechodzimy, no.
Do 8 bita.
Ej,
2. Rico.
Rico. Rico. Rico. Mam Świetlik Rico tylko.
1. No co ty masz lepszego? Ja mam czerwony płaszcz.
No, ja mam świetlik. A Daryl.
Daryl.
Skąd ty go masz?
Piłka Daryl. I babeczka Daryl.
Nawet sobie nie ustawić. Ja mam skrzynkę Omega, babeczkowego i wyskakującego. Daj, Penny, Penny.
Penny. Bida, bida w chuja, bida w chuja.
Robot Penny tylko. Ja jeden, ja jeden, ja jeden. Karl.
Bananowy nie podjada.
1.
Czekaj. O, cukier. No jak mam?
Ty, skąd ty masz tego skina OG?
Nie wiem.
Skąd ty masz tego pirata?
On go kupił.
Co?
Kupił.
No.
Ej, zaraz, nie? Czekaj. Czekajcie, widzowie. On ma tego... On ma kapitana Karla i Goblina. Wygra ze mną, nie? Dobra, przejdźmy do Jackie.
Jackie. Taką mam Jackie, budowniczkę.
Ja mam tylko...
Ja na starym koncie miałem tą Jackie, cześć babę. Miałem takie inne konto.
Ale kiedyś ten skin nie istniał. Ja mam dwa skiny do Jackie. Go, Gus, Gus.
Dobra. M.
A, Ems.
M2 bida jak. Bida jak.
She's too wrapped up in herself.
Dobra, możemy do panki przechodzimy, do
Ja mam jednego.
Dziś gramy.
panki.
Jeden.
Pokażę wam rundkę.
Panka nic nie ma. Dobra.
Dawaj, kto tam dalej?
Ta Frank.
Rank jeszcze.
Franka to mam tego Franka, choinkę Franka i tego
Trzy skiny ma.
Dobra, przejdźmy.
Franka.
Trzy skiny mam, ja mam tylko dwa. <laughs> Wygra ze mną.
Oczywiście wbijajcie na kanał.
Kto tam?
Teraz B, to mam Tombi.
B.
Ja mam Tombi, Tombi i Tombi.
Dajcie łapkę w górę, to ma w ogóle na kanał. Dajcie, dajcie.
Ja mam... Ale ta zwykła się nie liczy.
No, ja nie byliście.
Ja mam dwa. Mam tą hakerkę.
Też mam dwa, też mam dwa.
Ja mam hakerkę. Edgay.
Edgay, doktor Edgay i
W ogóle.
A ty masz na niej, czy nie?
Kos Edgay.
Masz na niego? Czy...
No.
Masz na niej?
Nie, nie mam.
Aha, no to Edgar. Ja mam dwa.
Groma, Groma.
Zero.
Grom, bida jak nie wiem co.
Starci.
Kto tam dalej? Bonnie.
No to Bonnie,
Który chciałbyś wygrać Oli?
Bonnie jak to ma?
Nie, nie, nie mów, nie mów, bo to będzie. Weź, bo to będzie przedłużało.
Słodka Bonnie i piłka Bonnie.
To będzie. Nie, nie mów skinu, bo to będzie przedłużało. Ja mam trzy skiny. Nie mów skinów.
Ja mówię.
Kto tam dalej? Belle.
Belle nic nie ma.
Jeden. Dawaj. No, kupiłem ostatnio.
Aż też nic nie ma.
Ja też nic. Dawaj.
To teraz do Sama.
Sam.
Sam.
Jeden.
Ja mam sama Sama Yeti.
Yeti i mroczny clown.
Oj, mroczny clown.
Mikołaj. Nie rozumiesz mnie, że nie mów, bo to będzie przedłużało. Dawaj, dawaj. Kto tam dalej u ciebie?
Nie wiem, może.
Menda. Menda.
Dobra, jeden skin.
Ja też jeden. Co tam dalej?
Dalej to Hank.
No. Hank.
Zero bida.
Jeden. No tak, Hank Rekin. Perła.
Perła. Zamek perła i to jest wszystko.
Kurde, ja mam tylko vintage perla. Dawaj.
Max jest.
Lori, Lori.
Lori, Lori
Jeden, jeden, jeden.
Też jeden.
Angelo też jeden.
Angelo też jeden.
Dajcie lajka. No po prostu
Daj. Kto tam da? Mipy?
Mibel.
Jeden, jeden, jeden. No. Mortis.
Jeden.
Okej, ja mam trzy.
Squeatek. To ja mam Squeaka.
No nie mów, no.
Nie, Squeaka Ninja, Squeaka Ziemniaka i Squeaka z ten Wielkanocy.
Cicho, bo ja nie będę mógł dłużej niż 20 minut. Nie możemy przedłużać. Ja mam trzy skiny. Lu. Jeden.
Buzz. Jeden.
Aha, Buzz. Ja też jeden. Kto tam dalej?
Ewi.
Eve nie mam.
Ja do Eve mam tylko kosmiczny.
Ale Eve nie mam.
1-0.
Charlie też nie mam.
Charlie też.
Miko.
Miko. Bida, bida.
Jeden.
Jaki?
Bagietkowy.
O, fajny bagietka.
Widzowie, mam
Dobra, Melody. Zawsze. Jeden skinek jest.
Cztery. Cztery.
A ja dwa.
Ja mam jeszcze te z Pernetu. Kto tam dalej? Lily. Jeden. Jeden. Jeden.
A ja nie mam też.
Kto tam? Szczur? Nie. Oli.
Oli nic nie ma.
Jeden.
Leon.
Leon.
Jeden.
Też jeden.
No to fajne.
Dobra.
Surge. Ja do Surge'a mam dwa A.
Ja też mam dwa.
Jakiego?
Ten. Bas, Surge Chestera i Surge Konga. Dawaj.
Kong jest fajny, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Chester, jeden skin.
Ja Chestera nie mam.
Dobra.
Draco też nie mam.
Ja sprawdzę, czy odnowił tożsamość.
Ja wiem.
Dobra, więc to już był koniec odcinku, więc nara!
Nara.
Więc jeszcze zobaczymy moje konto. Nie.